Słaba, bracia i siostry. Postanowiłem jeszcze przed końcem dzisiejszego dnia, niedzieli, podzielić się refleksjami z rozmów, jakie jeszcze przeprowadziłem też z przyjaciółmi z zagranicy dzisiaj. A więc zatytułowałem ten krótki filmik Już tylko czas na działanie. Tak, ten film jest odpowiedzią właśnie na pytania, na które właśnie są zadawane. Na temat też, że mam się tłumaczyć i tak dalej, opowiadać, odpowiadać na pewne, jak też zaczepki. Hmm. Powiem tak. Skończył się czas na przekonywanie. Tak, właśnie w kwietniu. Skończył się czas na namawianie i kończy się już czas na gadanie. Będę nagrywał oczywiście filmiki jeszcze właśnie informujące Was, ale już został tylko czas na działanie. Z ciężkim sercem muszę to powiedzieć. Nieświadomi, osiemdziesiąt procent nieświadomych już poległa. Mówię w cudzysłowie, bo to, bo to wiadomo. Nie o to chodzi. Że w sensie fizycznym, że już poległa, ale poległa w sensie już przyszłym. osiemdziesiąt procent jest skazana już po prostu na kolejne lekcje od nowa. Tylko już nas garstka przetrwa. I został tylko czas na zebranie się w realnym świecie, nie tylko w internecie, i dołączanie do grup, dołączanie do społeczności w żywym świecie.
Bo tak naprawdę zostało już nam bardzo, bardzo mało czasu. Dlatego nie zamierzam tłumaczyć niektórym panom czy osobom, dlaczego jakaś flaga się pojawia, dlaczego się coś właśnie podobnego dzieje gdzieś w moim otoczeniu i nie tłumaczę tego, bo już czas tłumaczenia się skończył. Prawda, pamiętajcie, tylko prawda sama się obroni i tylko to wam pozwoli fizycznie spotkać się z tymi uświadomionymi, z tymi, którzy otworzyli się i przez ostatnie dwa lata, ja już apelowałem dwa lata temu, że już te pociągi z taką prędkością ruszyły, jedna głęboko w Matrix, ten N W O i druga wysoko do wręcz oświecenia, jak to iluminaci lubią też to używać słowo. I każdy, kto się przez ostatnie dwa lata łapał jednego czy drugiego pociągu, to po prostu został porwany, już w tym kierunku pędzi. To już nie ma czasu na zastanawianie. Dlatego y, wszystkie działania, jakiekolwiek będą, będziecie informowani. Uruchomcie swoje pokłady wiedzy. Znajdziecie nas, znajdziecie każdą grupę, będę się starał was scalać, każdą grupę, która po prostu działa już. A internetowi opowiadacze i inni ludzie, którzy tylko gadają i w kółko opowiadają w sumie już to samo. Bo gdyby mieli, dlaczego opowiadają? Bo gdyby mieli za zadanie was połączyć w świecie realnym i chcieli to zrobić, to by to robili, a nie tylko tkwili na ekranie. Tylko wam powiedziałem, osiemdziesiąt procent tego świata całego tutaj internetowego, a znam większość z was, ci, którzy się będą czepiać, znam osobiście, byłem w waszych domach, znam was. I dlatego mówię, apeluję, czas ruszyć się, czas organizować się, a nie stukać w głowę. Bo każdy, ja opowiadam, co opowiadam z książek starych, yy, czyli od naocznych świadków, którzy to spisali, tylko opowiadam. Wnioski wyciągam te swoje, żeby nie znowić błędu. Ja już nie jestem ofiarą i, i baranem, tak jak kiedyś byłem, jak większość z nas.
I teraz to naprawdę ostatnia chwila jest dla tych obudzonych, żeby teraz w realu się połączyli. Także pojawiajcie się na wiecach, zaszczepcie wiedzę taką, żebyście mogli u siebie tworzyć właśnie te grupki społeczne i docierajcie do wszystkich. I myślę, że tyle. Takie dzisiejsze moje przemyślenia. To już jest naprawdę koniec. Koniec na e, po prostu już jakiekolwiek na siłę przekonywanie, budzenie innych. Ci, co się mieli obudzić, się obudzili. Ci, co się nie obudzili, mają cząstka z nich jeszcze szansę, a reszta wybrała. Pamiętajcie, tu nie ma czasu na litość. Można współczuć, można wspierać, nic więcej. Ja chcę przetrwać, ja chcę żyć w szczęściu, w prawdzie z bliskimi, otoczony też przyjaciółmi, otoczony zdrowymi, w sensie tutaj i w sercu ludźmi, a reszta to już tylko wybór. Także jeżeli jeszcze zdobywacie informacje, weźcie gęstsze sito i przesiejcie jeszcze raz plewy od ziarna. Działajcie. Zapraszam do działania. Sława, bracia i siostry. Wiem, zabrzmiało to poważnie, ale tak jest. Pozdrawiam jeszcze serdecznie. Spokojnej nocy życzę. Niech wam źródło dzisiejszej, w dzisiejszej nocy śnie podeślę rozwiązania i cele. Pamiętajcie, liczy się cel. Jak macie cel w życiu, będziecie mieli wspólną myśl, tak jak my mamy, to będziecie wiedzieli, co robić. Bez względu na to, kto wam będzie nogi podkładał, kto będzie na was pluł, kto będzie was próbował odciągnąć od tego, co robicie. Życzę szczęścia wszystkim i do zobaczenia. Człowieku, idź spać. <laughs> Oczywiście, pójdę spać. Rano trzeba do pracy. Sława, bracia i siostry.